Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kamila, czyli Wasza Haftowa Baba, a ja zapraszam Was na pierwszy odcinek z czterech z cyklu Haftober dwa tysiące dwadzieścia pięć, gdzie będziemy haftować taki oto wianek z dyniami. Zacznijmy dzisiaj od haftowania gałązek i tych listków. W następnym tygodniu będziemy robić kwiaty, te większe i te mniejsze. W kolejnym będą dynie na dwa sposoby, ponieważ nie mogę się zdecydować, który sposób Wam się bardziej podoba. Ja też nie mogłam, więc dam Wam wybór, czy będziecie robić obie dynie, czy jedną. I na samym końcu zrobimy haftowanie koralikowe. Mam nadzieję, że wyzwanie będzie Wam się podobać. Zapraszam Was do pierwszej lekcji. Zanim zaczniemy haftować, musicie mieć przygotowany tamborek, przerysowany wzór oraz naszykowane gdzieś z boku muliny, żeby mieć je pod ręką. Będzie Wam potrzebna jeszcze igła. Dzisiaj będziemy zaczynać haftować, y, trzema nitkami, czyli połową muliny. Wszystko Wam powiem co i jak. Mm, więc będziecie używać igieł z pakietu trzy dziewięć. Weźcie sobie igłę, która będzie mniej więcej szerokości trzech nitek muliny i w Waszym przypadku, patrząc od środka, będzie to druga albo trzecia igła w kolejności. Jeśli nie wiecie, jak poprawnie nałożyć tkaninę na tamborek, wszystkie informacje znajdziecie w P D F-ie, który dostaliście podczas zapisu. On też jest na końcu każdego maila, który będę do Was wysyłać przez cały październik, więc pamiętajcie, że jeśli zapomnieliście go pobrać albo Wam się gdzieś zgubił, to na pewno znajdziecie go też w mailu. E, teraz tak, będziemy, y, używać dzisiaj jednego koloru muliny, a będzie to nasza żółta mulina w kolorze siedemnaście dwadzieścia pięć A. E, wyci-, y, wyciągamy sobie fragment muliny z naszego motka. Nie musi on być bardzo długi, wystarczy, że będzie mniej więcej na szerokość, y, na długość od początku Waszej ręki do ramienia. I tak oto prezentuje się pełna mulina. Nie jest ona w żaden sposób, e, rozdzielona, jest to skręcony motek, tak wyglądają muliny o-, e, oryginalnie. Z takiego motka też się oczywiście korzysta, ale my potrzebujemy mniej nitek, żeby nasze gałązki wyglądały ładniej. Więc teraz tak, rozdzielimy sobie nasze, nasze nitki. Jak widzicie, mulina sama się rozdziela na samym końcu, ona już tutaj ma takie pojedyncze włoski. I to jest znak, że możecie korzystać z dowolnej ilości wbranej przez Was muliny. Ja będę korzystać z trzech, czyli muszę rozdzielić naszą mulinę na pół. Chwytam sobie ją w dowolnym miejscu, tak żeby było mi wygodnie. Rozdzielam sobie do jednej ręki trzy nitki, do drugiej trzy nitki i delikatnie pociągam. Jak widzicie, wszystko się tutaj zaczyna bulwić, więc warto używać do tego dwóch rąk albo włożyć sobie palec tutaj pomiędzy rozdzielanie i po prostu pociągnąć. Można też pomóc sobie igłą, można też pomóc sobie na przykład, y, osobą, y, siedzącą obok. Najważniejsze, żeby rozdzielić nitki na pół. Nitki rozdzielone. Ślinimy naszą końcówkę, tak żeby była jak najbardziej płaska. Tak, widzicie, tutaj z boku widać, jak najbardziej płaska. Ja delikatnie rozgniatam jeszcze końcówkę w zębach, e, i następnie przewlekamy ją przez oczko naszej igły.
Zrobię to poza kamerą, bo będzie łatwiej widać. Jak sobie to wszystko fajnie rozpłaszczycie, to będzie Wam przechodziło bez problemu. I teraz tak, naszą mulinę nigdy nie wiążemy tak, jak pewnie większość z Was wie, czyli nie wiążemy dwóch nitek razem. Wiążemy je w taki sposób, że jedna końcówka zostaje krótsza, a druga zostaje dłuższa i na tym dłuższym końcu wiążemy, wiążemy supełek. Supełek wiążemy w dowolny sposób. Zostawię Wam pod spodem jeszcze i w mailu tutorial, jak ja to robię, żeby było szybko i zawsze wychodziło. Mulina związana, kolor wybrany, zaczynamy pracę z haftem. Zacznijmy sobie od najbardziej podstawowego ściegu, czyli ściegu stębnowego. Wbijamy się od strony drugiej naszego tamborka, czyli nie tam, gdzie znajduje się nasz wzór. Ja wbijam się w miejscu, gdzie gałązka łączy mi się z kwiatuszkiem. Przeciągam do końca tak, żeby nitka zatrzymała mi się na supełku. Następnie haftuję kawałek dalej i te odcinki będą miały około trzy do czterech milimetrów. Najważniejsze jest nie to, jak są długie i na jaką długość się zdecydujecie, ale najważniejsze jest to, żeby były w miarę równej długości. Pierwszy odcinek jest wyhaftowany, następnie wbijamy się kawałeczek dalej, niech to będzie mniej więcej długość naszego, tego naszego poprzedniego ściegu. Wbijamy się od drugiej strony, oczywiście tak jak idzie nasz wzór, i wracamy się wkłuwając dokładnie w to samo miejsce, w którym zakończyliśmy poprzedni odcinek. I tak pracujemy sobie do samej góry, aż nie skończy nam się nasza gałązka. I robię sobie takie ściegi, czyli haftuję kawałeczek dalej i wkłuwam się w miejsce tam, gdzie zakończyłam poprzedni ścieg. Jest to najbardziej podstawowy ścieg stębnowy, którego używamy do wielu rzeczy. Znając ten ścieg, możecie już naprawdę sporo wyhaftować. Także ja sobie tutaj pracuję. O, tak to mniej więcej wygląda. Skończę poza kamerą ten drobny fragment i pokażę Wam, co robimy dalej. Tak wygląda skończona gałązka, ta nasza główna baza. I teraz będziemy pracować na listkach. Generalnie pracuję sobie zazwyczaj z gałązkami w taki sposób, że najpierw robię ich bazę, później robię sobie listki i następnie przeskakuję do kolejnego fragmentu wzoru. Wtedy nie muszę dużo nitki przewlekać cały czas, a tutaj z tyłu ta nitka będzie na wysokości naszego kwiatka, więc nie będzie w niczym przeszkadzać, ale też przede wszystkim Po prostu będzie przykryta i, i nic się nie wypruje, nie będzie jej widać, także nie musicie się tym bardzo przejmować. Ok, więc teraz tak, zaczynamy sobie robić nasze listki i nasze listki będziemy robić ściegiem atłaskowym zbiegającym się do środka, ale nie będziemy go robić tylko jedną warstwę, ale zrobimy na niej dwie warstwy, żeby były bardziej wypukłe. Ten efekt też będzie fajnie wyglądać, więc warto sobie tutaj go zapamiętać. Na razie zostawiacie te takie jakby chmurki. Je będziemy robić koralikami. Dobra, więc teraz to, co robimy, to po prostu wbijamy się tutaj w naszą łodygę już, którą powstała i będziemy robić jeden z listków. Nasze listki są bardzo proste, bardzo lubię ten, ten ścieg, bardzo dobrze się sprawdza i to na płatki listków, i na kwiatków, więc ponownie warto go zapamiętać. Robimy pierwszy odcinek przez środek, następnie wkuwamy się dokładnie w to samo miejsce, w którym zaczęliśmy robić naszego listka, ale kształt będziemy rysować naszymi mulinami. I teraz tak, wbijam się mniej więcej na tej samej wysokości po jednej ze stron naszego listka i znowu wracam do dołu w to samo miejsce, w którym wkułam się za pierwszym razem. Teraz robię symetrycznie to samo z drugiej strony, cyk i znowu wbijam się na dole. Teraz znowu kolejna strona, czyli robimy na zmianę. Raz jedna strona, raz druga strona i w ten sposób powstaje nam kształt naszego, naszego listka. Zobaczcie, mniej więcej tak to wygląda. I teraz dołożymy sobie kolejną warstwę. Jeśli macie już bardzo ciasno i nie możecie się tutaj wkłuć, to nie bójcie się wbić kawałeczek dalej, tak o milimetr, to naprawdę nie zrobi dużej różnicy, ale w wygodzie pracy zrobi Wam na pewno znaczenie. I teraz po prostu robię dokładnie to samo, tylko robię drugą warstwę, żeby listek był bardziej wypukły. Staram się wbijać w podobne miejsca, możecie się wbić troszeczkę poza obrys tego, co już Wam tutaj powstało. I tutaj tak naprawdę robię właściwie dodatkowe trzy odcinki. Może zrobię jeszcze czwarty, bo tutaj się wbiłam za szeroko. Ponownie pracuję raz jedna strona, raz druga i tak powstaje bardziej wypukły listek. Wygląda on w ten sposób i całość pokrywamy dokładnie tak samo. Czyli teraz znowu z drugiej strony sobie wbijam się od szczytu listka, ponieważ zakończyłam w tym miejscu. Jeśli wbijałabym się zaraz w tym miejscu, to po prostu wszystko by mi przeleciało na drugą stronę, a tego nie chcemy. Jak wiecie, gdzieś tam zakończenie tego listka nie będzie dokładnie w tym miejscu, w którym było narysowane na wzorze, to się w ogóle tym nie przejmujcie, bo naprawdę to nie ma aż takiego znaczenia. Czyli zaczynamy od środka, następnie wkuwamy się z jednej strony, po jednej stronie tego środkowego odcinka, dół zostaje w tym samym miejscu wbijany. Następnie po drugiej stronie symetrycznie to samo, dół zostaje znowu tak samo wbijany. O, coś nam się tam zaplątało.
I teraz wykańczam sobie ten listek. Zazwyczaj przy tych trzech nitkach te moje listki mają od pięciu odcinków do, no zazwyczaj pięć tych podstawowych. Możecie też zrobić ciaśniej, więc zazwyczaj po prostu wyjdzie Wam albo pięć, albo siedem odcinków. Na razie jeszcze, o, teraz możecie sobie zobaczyć różnicę pomiędzy tym bardziej wypukłym, a tym mniej wypukłym listkiem. Tutaj nawet ten kształt jest taki bardziej półokrągły, więc znowu wbijam się w środek, na, robić, żeby robić drugą warstwę listka. Tak. I znowu wbijam się. Tak. Druga strona. O, i ja właściwie takie trzy odcinki dla mnie są wystarczające. Wtedy on jeszcze tak ładnie się robi, taki, taki półokrągły. I naprawdę wygląda to fajnie. Będzie to też dobrze wyglądało, jak będzie nam wisiał tamborek na, e, gdzieś na przykład na ścianie. No i co? No i tak robimy z resztą naszych listków tego typu. Em, tak, tego typu listków. Jak skończymy wszystkie listki, pokażę Wam, co dalej, żeby nie było takich przerw e, pomiędzy tymi odcinkami, ale to już jak skończymy listki. Nasza gałązka wygląda w ten sposób i zobaczcie, że trochę odstają te listki po zrobieniu od boków. Nie są tak idealnie, tak jak przechodziła nasza gałązka. I teraz jest na to sposób. Mi się akurat skończyła nitka e, i powiem Wam, że ja nie wiążę z tyłu supełków. Jak mi się skończą nitki krótko, po prostu ją zostawiam tak i uwierzcie mi, że nic się nie dzieje z tym. Natomiast jeśli bardzo chcecie, możecie ją z tyłu zawiązać. Ja biorę kolejne moje trzy niteczki i będziemy teraz robić coś na kształt ściegu rozłupanego, a raczej będziemy dodawać nitki, żeby nasze listeczki znalazły się w czasoprzestrzeni gałązkowej, w tym samym miejscu, o tym samym czasie, bo teraz są jakby y, gdzieś bujają w obłokach. E, Dobra, zaczniemy sobie od samej góry. Ja sobie lubię jeszcze dodać tutaj, tak gdzie są przerwy, to też mi się to nie podoba, więc no po prostu sobie to zakryjemy, więc um, możecie zrobić to na dwa sposoby, albo ściegiem przeplatanym, czyli wkładamy sobie od igłę pod te odcinki, albo możemy po prostu wyhaftować kolejny rządek. E, I wyhaftujemy go w taki sposób, że rozbijamy tutaj ten odcinek, o, haftując w ten sposób, czyli po prostu robimy kolejną stębnówkę na tym, co już mamy, czyli rozłupuję te odcinki pod spodem, tak żeby tutaj nam się zrobił taki, o, taki odcineczek, cyk. I tak to mniej więcej wygląda. Tutaj sobie teraz e, musimy się wrócić, czyli nie tak jak ściegu stębnowym, że robiliśmy kawałeczek dalej, tylko sobie po prostu przeciągniemy odcinek przez całość. To jest oczywiście krok opcjonalny, nie musicie tego robić, jeśli nie chcecie. Ja po prostu po zrobieniu um, tego i tego, jak te listki wyglądają, poczułam taką potrzebę.
No i teraz po prostu rozłupuję tamte odcinki przez środek i tak sobie to robię. No i teraz jak zrobić nam ten odstający odcinek? Bardzo ten, tą, tą dupkę tego listka tutaj. No po prostu robimy dłuższy odcinek przez całość i to nam się ładnie pokrywa. Zobaczcie. Wizualnie już jest bardzo ok. Tak, i znowu sobie tutaj rozłupujemy. No i teraz sobie przejedziemy boczkiem przy tej części listka tutaj, czyli przetniemy sobie to tak. O, w ten sposób. No i ten wyszedł najbardziej wystający, no ale co mu zrobimy? Tak chciał, więc to, co zrobimy, to po prostu wyznaczymy nową linię gałązki, czyli sobie odbijemy. Także sobie tutaj zakończymy to w taki sposób. Tak, czyli po prostu przejeżdżam przez tą końcówkę, wjeżdżam tu. Tak, i zakończam sobie jeszcze tutaj jednym ściegiem rozłupanym. O, tak to mniej więcej wygląda. Tak wyglądają nasze listki. E, możecie, znając wszystkie ściegi, zrobić sobie najpierw gałązkę, później listki. Jakby technika jest dowolna. Możecie to zostawić też tak, jak jest i myślę, że też nie będzie źle. Sami zdecydujcie, jaką opcję wybieracie dla siebie. To, co macie do zrobienia w tym tygodniu, to dokończenie wszystkich gałązek. Przypominam, że zostawiamy te obłoczki, je będziemy robić koralikami w następnym, a właściwie w ostatnim tygodniu. A za tydzień widzimy się z kolejnymi kwiatkami. Koniecznie sprawdźcie zadanie dodatkowe, na, które jest w mailu. Jeśli macie ochotę, możecie go wykonać i wrzucić na swoje social media. Nie zapomnijcie też zostawić komentarza, jak podobał Wam się ten odcinek, czy znaliście te ściegi i czy będziecie je wykorzystywać. No i oczywiście subskrybujcie ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, i podbijcie film, jeśli macie taką możliwość na Waszych kontach. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, życzę fajnego dnia jesiennego i widzimy się już w kolejnych odcinkach oraz na moich social mediach i na grupie naszej zamkniętej haftoberowej na Discordzie. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!